Cześć! Dzisiaj chciałbym wam pokazać coś troszeczkę innego, a są to takie saszetki, w których losowo możemy znaleźć taką malutką figurkę. Oprócz tego możemy znaleźć też taką kartę hologramową, która pokazuje w tym przypadku obraz Optimusa Prime'a. Jest to jego grafika z generacji pierwszej. I jak widać w jednej z broszurek możemy stworzyć taki cały obraz. Udało mi się kupić sporą ilość tych figurek na Allegro za bardzo niską cenę. Jeżeli kogoś to interesuje, mogę pokazać i gdzie jest aukcja. W środku znajdują się takie małe, bardzo fajne figurki. To są figurki, które udało mi się zebrać. Jak widzicie, część z nich jest podwójna. Także otworzę teraz resztę z opakowań, których mam całkiem sporo, i zobaczymy, czy uda mi się złożyć cały obrazek. Przejdźmy może do otwierania. Zacznijmy od tej. Jak widać, te saszetki, wydaje mi się, że były rozdawane w promocji filmu Transformers i ktoś po prostu znalazł taką większy zapas tego i teraz po prostu je sprzedaje. Zobaczmy, co jest w tej. W tej saszetce mamy Starscreama z serii Prime. Oprócz tego w saszetce mamy też taką podstawkę. Możemy figurki złożyć. Dołączę on do grupy figurek z Prime. Oto karta. Z drugiej strony karty są właściwości postaci. Więc ułożymy ją tu. I przejdźmy dalej. Następna saszetka. Kolejny Sentinel Prime. Kolejna część, którą już mam, więc to odkładam. Otwieram następną. Taki mały figurkowy hazard. Zobaczymy, co mamy tutaj. Kolejna figurka, którą posiadam. A jest to Ratchet z serii Prime. Także liczba Ratchetów wzrasta do 3. Następna saszetka. Kolejna figurka, którą już mamy i jest to pewnie tak Armada Prime Starscream. I będę ich teraz składał, będę je odkładał na bok, żeby nie zajmować więcej czasu. Może po tym filmiku będzie mała przerwa w filmie. Także chcę wam to teraz zapowiedzieć. Kolejna figurka, którą już mam.
Jest to Ratchet z filmów Michaela Bay'a, których bardzo nie lubię, żeby nie powiedzieć, że nienawidzę. Kolejna część, którą mam, jest to kolejny Starscream z serii Prime. Także jak widać, sporo z tych figurek się powtarza. Złożenie całego obrazka może się wydawać trudniejsze, niż sądziłem. Następna saszetka. Jest to filmowy Optimus Prime, którego także posiadam. Karta wygląda tak. Kolejna figurka, którą już mam, któraś już z kolei, a jest to ohydny Ratchet z filmów Michaela Bay'a. No jest to oczywiście moja opinia. Wam się może podobać taka stylistyka, więc o gustach się nie dyskutuje. Następna saszetka. W środku mamy kolejną część. Jest to prawdopodobnie kolejny. O, tym razem w środku miałem dwie podstawki. Przejdźmy dalej. A w środku mamy kolejną część, którą już mam. Jest to Ratchet z generacji pierwszej. Jak widać, Ratchetów jest całkiem sporo. Kolejna saszetka. Zobaczymy, co jest w środku. Kolejny Sentinel Prime. Czyli ten film będzie mnie prześladował chyba do końca moich dni jako kolekcjonera. I wydaje mi się, że ostatnia saszetka z tych, które posiadam. A będzie to kolejna część, którą posiadam, i jest to Ratchet z serii Prime. Także nie udało mi się uzbierać wszystkich kart, żeby złożyć obrazek. Wielka szkoda. Ale jak widzicie, część z tych figurek, duża część jest podwójna, więc jeżeli chcecie którąś, to dajcie znać, to wyślę ją wam w prezencie. Sprawdzę jeszcze, czy nie została mi żadna saszetka. No, obawiam się, że wszystkie zostały otworzone. Także ten filmik był trochę niekonwencjonalny, ale mam nadzieję, że także się wam podobał. Może uda mi się zdobyć, jak mówiłem, więcej tych saszetek i w przyszłości ułożyć cały ten obrazek. Póki co na razie tak nie będzie, ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Możliwe, że znajdę brakujące karty na eBayu bądź innej aukcji. Tak wyglądają figurki z bliska. To jest Optimus Prime, którego mam tylko pojedynczego.
Oto Ratchet z generacji pierwszej, bardzo uśmiechnięta figurka. Oto Ratchet z serii Prime, bardzo fajnie oczy ma zrobione. Starscream z serii Prime. W tym katalogu możemy zobaczyć, czego brakuje. Także jak widać, nie posiadam żadnego Decepticona z generacji pierwszej. Tu zaczyna się seria druga. Seria pierwsza kończy się na Soundwave'ie. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam w przyszłości na następne. Dam znać na kanale, czy pojawi się film, czy nie. Jeśli nie, to na pewno dam jakiś wpis, jakąś informację, żeby powiedzieć, co się dzieje. Dziękuję bardzo i zapraszam w przyszłości na następny film.